Dzień dobry, kochani. Jestem na lotnisku, bo lecimy do Rzymu, o którym Wam mówiłam. Śniadanko. Miałam nagrywać pakowanie i takie rzeczy, ale nie ogarnęłam, więc zapraszam Was dzisiaj na pierwszy vlog z Rzymu. Wiosenny Rzym. Mamy godzinę 4:40, jest rano. Widzicie, co tam jest? Tam już jest Koloseum, ale wieje, więc pewnie mnie nie słychać. Nasze pierwsze lody, przepyszne. No hej kochani, jesteśmy w Rzymie, spacerujemy sobie, jesteśmy już po pierwszym makaronie pysznym, po pierwszym espresso, po pierwszych lodach i jesteśmy teraz przy kościele Matki Boskiej Śnieżnej albo Większej. Nie wiem, bo są dwie nazwy w Google po prostu. Dzisiaj jest taki dzień luźny, spacerowanko, nie mamy jeszcze noclegu, w sensie mamy nocleg, ale dopiero od 14, dlatego musimy sobie pochodzić. Piękny jest ten kościół, idziemy chyba teraz do środka, bo i tak nie mamy co robić. Jest taka pogoda średnia, no jakby pochmurnie, troszeczkę kropi i tak to.
Powiem wam, że jesteśmy w jakimś parku w środku miasta z ruinami i pada deszcz. Umewa. Byliśmy w kościele i był przepiękny, co już mogliście zobaczyć. I no jesteśmy dzisiaj ultra zmęczeni, bo wstaliśmy bardzo wcześnie, czyli gdzieś tam koło 3 rano, lot mieliśmy o 6. Ja spałam w sumie 2 godziny, chyba ze 3 czy ze 4. No i to było ciężkie. Tutaj takie fontanny. Nie mogę za bardzo nagrywać, bo po pierwsze trochę się wstydzę, a po drugie wieje wiatr i pada deszcz i wiecie, i nagrywam tylko jakieś takie przebitki. I teraz właśnie sobie siadamy troszeczkę odpocząć. Na razie jest tak smutno dosyć, no bo nie ma słońca, więc wszystko jest takie szare. Natomiast jest fajnie, no i jest brudno, bo to Rzym, ale na to jakby byłam przygotowana. Jest bardzo dużo graffiti, takich graffiti nawet bardziej pomazanych po prostu budynków. Na to nie byłam gotowa, nie wiedziałam. Więc to mnie zaskoczyło, bo naprawdę jest tego bardzo, bardzo dużo. Też mieszkamy w dzielnicy chyba takiej średniej, bo mieszkamy przy dworcu tym głównym niedaleko. No i nie jest tam za pięknie, ale to nic. Głośno, bo jedzie jakaś karetka czy coś takiego. I w sumie to tyle. Będę do was gadać później. Nocny Rzym. Przyszliśmy coś zjeść. Mamy pizzę rzymską. No i właśnie zaraz będę jej próbować. 3,50 za taki jakby podwójny kawałek i okazało się, że właśnie kawałek to nie jest taki mały, tylko że właśnie to jest jakby dwa, więc w sumie dobrze, że nie powiedzieliśmy, że chcemy na przykład trzech.
Ja się tak dzisiaj prezentuję, mam te spodnie z Zarki, mam to body fioletowe z Medicine, które widzieliście gdzieś tam w Dni Rzymu, tutaj macie linka i całkiem fajnie to wygląda. Włosy sobie pokręciłam na warkocze i są super i lecimy podbijać Watykan. <laughs> Jak to brzmi, ale tak. Jeszcze pokażę Wam makijaż, jak wygląda. Taki klasyczny. Tu mam jeszcze taki piękny naszyjnik, kolczyki Ali. No. W miarę ogarnięte, więc pokażę Wam room tour. No ogólnie jest pokój, jest duże łóżko, tutaj jest właśnie to wyjście na balkon i stoliczek. No to to jest akurat fajny, fajny plus. Łóżko całkiem wygodne. Tutaj jest jakaś taka przestrzeń. I na przykład słabe jest to, że to lustro jest w takim miejscu, że w ogóle, żeby tu się przejrzeć, to trzeba tak stanąć. To mi się nie podoba. Tam mamy kanapę, tu jest nazwa tego apartamentu, ale nie polecam wam totalnie tego. Nie, nie, nie róbcie tutaj noclegów. Wyjście, szafa. I to jest w zasadzie tyle. I tu jeszcze jest łazienka, taka bardzo malutka. Tutaj nie ma miejsca totalnie na nic. Jest lustro, spoko, ale jest przynajmniej jasne światło, więc można się pomalować. No ale tak, tu jest bardzo mało miejsca. No wiadomo, kibelek i prysznic jest po prostu też taki malutki. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to.